Dzień dobry. drugiego września roku pamiętnego dwudziestego. Koronę nam zrobili na niebie. Nawet nam e, narobili e, koronochmurusa. Proszę zobaczyć, jakie, jakie bydło tutaj nam zrobili. No. Treblinkę nam zrobili. Proszę spojrzeć, jaka treblinka. Proszę spojrzeć. No, także, także widzimy, jak to wszystko wygląda. Także widzimy, jak to wszystko wygląda. Widzimy, jak to wszystko wygląda. Koronosyfilis. I tak mamy żyć. No już jesień nam zrobili, bo już jest, temperatura jest z ledwością dwanaście stopni. dwanaście stopni. No i takie syfy. No zobaczymy, co będzie na tym świecie. Ludzie, ludzie nie reagują dalej. No tu mamy cały, cały mamy tutaj z tej strony. Sos jest. Sos. No. Przyjemnego dnia i zdrowego wdechu życzę.